Dzisiaj wymyśliliśmy taki challenge, że będziemy rzucać kostką do gry i ten, kto rzuci dalej, ten wygrywa. A żeby nie było za nudno, to tyle, ile oczek wypadnie, tyle trzeba zrobić muscle upów. Muscle upy to takie przejścia siłowe na drążku, trzeba się dostać po prostu na górę. I następny zawodnik to Łukasz. Łukasz to silny dzik, więc pewnie rzuci daleko. Niestety kostka blokuje się o osłonę i rzuca mniej więcej tak samo daleko jak ja. Wypadły dwa oczka, czyli musi zrobić dwa muscle upy, ale co to dla niego?
Easy.
No dobra, teraz moja druga próba. Kostka poturlała się elegancko, ale niestety wypadły mi cztery muscle upy do zrobienia. No i jakoś udało mi się zrobić te cztery muscle upy. Teraz czas na Łukasza.
O, ale moc.
Łukasz musi zrobić pięć muscle upów, ale dla niego to jest jak pójść po bułki do sklepu. No dobra, i teraz trzecia, ostatnia runda. Po poprzedniej rundzie prowadzę, bo rzuciłem trochę dalej niż Łukasz. Pięć oczek, czyli pięć muscle upów. Dlaczego nigdy nie wypada mi jeden? I ostatni rzut Łukasza to jego ostatnia szansa na wygraną. I kostka doturlała się aż na chodnik, czyli Łukasz wygrywa ten challenge.